Nieznajomość prawa szkodzi.
Wiem, wam bardzo, tak.
Ignoranta ursus
Jakoś nie czytacie artykułów o wyrokach sądowych.
Czyta pani, na pewno pani czyta wyroki ostatnie?
Czytałam, że są uniewinnione masowo.
Tak, były. Ale już nie są.
Już nie są?
Już nie.
A w jakich sprawach nie są?
Zgadza się z wykroczeniem, które popełnił lub nie popełnił, tak?
No jeszcze ma taką możliwość, bo jak dalej będziecie chronić tego rządu, to będzie tak, że będą najpierw mandaty, a potem my musimy udowadniać swoją niewinność.
No już chcieli tak zrobić, tak. Tylko oporu,
To jest, proszę, to nie jest proszę, opór aktywny, tylko bierny.
No tak.
I to każdy obawitel ma do tego prawo.
I do biernego oporu jak najbardziej adekwatnym środkiem przymusu bezpośredniego jest siła fizyczna.
A czy zagrażałam w tym momencie w jakiś sposób?
Rozumiem, że siła fizyczna to również jest na przykład kopanie człowieka, skoro pan tak uważa. No wiadomo, że tego nikt nie chroni, bo barierek nikt nie chroni.
Zakłócenie nietykalności cielesnej.
Następnym razem musicie się bardziej postarać.
Dobrze, zapamiętamy.
Może jakby na przykład nie szła za pani osoba z aparatu.
Dobra, przechodzimy tam. Jeżeli panie chcą, to mogą razem, nie, osobno sporządzamy dokumentację i kończymy.
Nie, to nie każdy osobno.
Medyka nie będzie, bo nie może. Medyka nie będzie, bo nie może. A najbliższy na stolcu urazowym. Najbliższy na stolcu urazowym.
Przejdzie pan dalej na lewą stronę.
Możesz powiedzieć, co się stało w rękę?
Nie miałam szansy dyskutować, bo mnie szarpał za ręce wykręcone na plecach. Tak, żebym ja mogła to zapisać.
W jaki sposób się pani przedstawi?
Nie, ponieważ ja nawet nie zarejestrowałam tego momentu.
ktoś może zapisać, decyduje osoba pisząca, a nie mówiąca.
Miałam przez niego wykręcone na plecach ręce.
Pani sobie mogła nagrać, kiedy pani chce, tak?
Nie, żebym ja to mogła zapisać.
Mogła pani zapisać, przedstawiłem się, podałem pani
Rękami w ten sposób miałam
Pani nie miała pani rąk w ten sposób.
Miałam ręce
Pani nie miała pani rąk w ten sposób.
Miałam ręce
Pani
Pani
się chowa? Wstyd pani? Dlaczego się pani chowa? Ja robię relacje dla społeczeństwa.
Dobrze. To pan sobie odejdzie z tą relacją.
Dlaczego? Na jakiej
Pan przyszedł afery szukać, a nie relacje robić.
Jak?
Pan przewiduje przyszłość.
Przejdzie pan, dobrze, przejdzie pan, przejdzie pan, przejdzie pan.
Łapy, kurwa, łapy ode mnie!
Wyrażaj się, dokumenty.
Łapy ode mnie!
Dokumenty, Dobra, dokumenty.
Za co? Za...
Powiedziałem panu.
Nie dawaj do ręki, nie musisz.
Poproszę.
Nie ma obowiązku.
Rozumie pan?
Na
Bo zasłania pan palcami tutaj
Proszę, zasłaniam dane.
Nie.
W ten sposób, zasłaniam dane.
Ja później
Udokumentowałem, że danych nie zasłaniam. Że tylko...
Nie mogę pytać danych
Bo pana kolega mnie denerwuje.
Ale się wylegitymowanie skończyło.
Ale nikt panu nie powiedział, że pan zostanie tylko wylegitymowany. Zostanie pan poinformowany o końcu interwencji. Już o sposobie zakończenia.
Czyli nie jestem zatrzymany.
Nie.
Ale nie mogę sobie pójść.
Kobietom, osobom LGBT, Antifie. Mam nadzieję, że uda nam się wyjść wszystkim razem, żeby pokazać, że nas jest więcej, że my jesteśmy tutaj ważniejsi, że to nie może być tak, że jakiś kato zjeby. Ja nie obrażam tutaj katolików, dlatego że znam wielu cudownych, wspaniałych, dobrych, normalnych ludzi wierzących.
Ja pana również.
Nie służy do tego?
Nie, na pewno nie. Służy do stania i
Do ogrodzenia. Jak mówi nazwa, ogrodzenie służy do ogrodzenia.
Otwórzcie ten chodnik, to sobie usiądę na murku. Nie mogę usiąść na murku, będę siedziała tu.
Jesteśmy tutaj z wami, trzymamy kciuki, jesteście cudowni, wspaniali, kochani. Trzymajcie się urloków i się nie puszczajcie. Wiem, że żałujecie, że nie ma parawanu.
Po prostu, bo tak.
To jesteście zatrzymani. Do zobaczenia.
Już? Musimy wstać z kolan, słuchajcie.
Nikogo oczywiście nie zachęcamy do powtarzania podobnych protestów. Natomiast myślę, że my całkiem niedługo pojawimy się w kilku kolejnych miejscach.
3 godziny go używam.
Schodzimy na chodnik. Tak? Zapraszamy na chodnik.
My się znamy.
Przesunie się pan, przesunie się pan.
Potraficie opresję stosować. ACAB! ACAB!
Po to pani poszedł do policji, żeby się wyzywać?
Stop represjom policyjnym! Stop represjom policyjnym!
Stop represjom policyjnym!
My tu jesteśmy, żeby pokojowo protestować przeciwko PiS-owi, a nie przeciwko policji. Protestujemy przeciwko temu rządowi.
Wulgarnych i klaksonu. Klakson był używany dlatego, że samochód przede mną się staczał, a słów wulgarnych nie używałem i nie słyszę.